Jestem w nowo otwartym kampusie Rimac w Chorwacji.
I'm here at the newly opened Rimac campus in Croatia. This facility has cost around 200 million euros to create, and this is where the Nevera is going to be built and various other bits and pieces, including the localized battery for various manufacturers.
Stworzenie tego obiektu kosztowało 200 milionów euro. I to właśnie tu powstaje Nevera, ale też inne elementy, na przykład technologia akumulatorowa dla różnych producentów. Jest ze mną Mate Rimac, założyciel marki Rimac i dyrektor generalny Bugatti Rimac.
I'm here with Mate Rimac, who's the founder of Rimac Automobile and CEO of Bugatti Rimac. We've actually come here today to see the new concept, new car that you have created, which is not a hypercar.
Jesteśmy tu dzisiaj, aby zobaczyć nowy koncept, nowy samochód, który stworzyłeś, a który nie jest hipersamochodem. To nawet nie samochód, bo prowadzi się sam, bez kierowcy.
It's not even a car you drive yourself, it's driverless. And we're going to find out a bit about it. I'm going to show you around its exterior.
Pokażę Ci jego wygląd zewnętrzny, jest zupełnie inny niż spodziewałem się.
That is quite different to what I was expecting. I'll annoy the chief designer.
Zirytuję głównego projektanta?
Do you have the app?
No.
Did you
Masz apkę? Nie.
No.
install it on your cell phone?
Zadam niezręczne pytania.
I'll ask some very awkward questions. Do you think people just for fun are going to have sex in it a lot?
Ludzie dla zabawy będą w nim często uprawiać seks? Czyli to dotrze do Wielkiej Brytanii w którym roku?
Right, so you're going to come to the UK in what year? 27, maybe 28.
27, 8? Ale zanim zobaczymy samochód, muszę zadać pytania.
But before we see the car, I need to ask Mate a very difficult question.
Trudne.
Like, why do you think that you can create a viable robotaxi and beat competitors such as Amazon, Tesla, Nvidia to make it viable and a proper usable car for the masses?
Czemu uważasz, że możesz stworzyć opłacalny robotaxi i pokonać konkurentów takich jak Amazon, Tesla, Nvidia i uczynić to opłacalnym i użytecznym dla mas?
Well, my previous job was high school.
Wiesz, ja zacząłem w liceum.
I started with a E30 that was 4 years older than me, converted it into an electric car, and today the Nevera is the fastest electric road car in the world.
O D30, które było o 4 lata starsze ode mnie. Przekształciłem to w elektryka. Dziś Nevera jest najszybszym elektrykiem na świecie.
We are making technology and batteries for many car companies.
Tworzymy technologie i akumulatory dla wielu firm.
They all come to us.
Oni wszyscy przychodzą do nas.
I had absolutely no right to do any of it.
Nie miałem jak robić tego w Chorwacji, gdzie nie było przemysłu samochodowego.
In Croatia, where there was no car industry, I was a 20-year-old guy when I started, had no idea about this whole thing.
Kiedy zaczynałem, miałem 20 lat. Nie miałem pojęcia.
And if you look at really all the big stuff that happened, it wasn't the usual suspects.
A jeżeli spojrzysz na naprawdę ważne rzeczy, które się wydarzyły, to to nie ci najwięksi to zrobili.
Elon announced the robotaxi in 2019.
Elon ogłosił robotaxi w 2019.
Tesla hasn't unveiled theirs yet, so it seems that you're ahead.
Tesla jeszcze nie zaprezentowała swojego, więc jesteś do przodu.
Do you think you might be able to deliver it to market before them?
Uważasz, że możesz dostarczyć to na rynek przed nimi?
So what was really important for us was we wanted to go very far before we show anything.
My chcemy zrobić jak najwięcej, zanim cokolwiek pokażemy.
So we had our first prototypes right here, like already in 2020.
Mieliśmy więc nasze pierwsze prototypy tu, już w 2020. I każdego roku kontynuowaliśmy rozwój i chcieliśmy utrzymać wszystko w tajemnicy.
And then every year we continue to develop it, and we wanted to keep everything under wraps exactly because of that, because of high expectations and people announced and lots of stuff and nothing really happened.
Bo wiesz, wiele razy było tak, że ludzie coś ogłaszali i nic się nie wydarzyło. Więc teraz jesteśmy na etapie, w którym mamy dużo.
So we came quite far. So the car you will see there is pretty much how the car on the road will look like.
Samochód, który teraz zobaczycie, będzie wyglądał tak jak na drodze.
We want to launch it to have customer services in 2 years from now.
Chcemy sprawić, żeby to działało już za 2 lata, razem z obsługą klienta.
The question is, what is a safer bet, Elon time or Mate time?
Pytanie, czy to ja, czy Elon wygram.
<laughs> Based on past experience, I'm probably going to go with Mate time.
Bazując na wcześniejszych doświadczeniach, pewnie wybiorę ciebie.
We shall see.
Zobaczymy.
But what I find incredible is that you are best known for hypercars, obviously the Nevera, and now Bugatti.
Niesamowite jest jednak to, że jesteś bardziej znany z hipersamochodów. Nevera, a teraz Bugatti.
Why this car?
Czemu akurat ten samochód? O co chodzi?
What's this all about? It's completely different.
Jest zupełnie inny.
Basically, I was being asked many times to deliver speeches at events and in front of management, and everyone was talking about electrification.
Wiesz, byłem wielokrotnie proszony o przemówienie na imprezach, a wszyscy mówili o elektryfikacji. Dla mnie to było jak chłopaki, czym o tym gadamy?
For me, that was like, guys, why are we talking about this?
To stara wiadomość.
This is old news. The real game changer is when ownership changes, when people don't drive anymore.
Prawdziwym przełomem będzie to, kiedy ludzie nie będą już prowadzić, co całkowicie wywróci branżę do góry nogami, największą branżę na świecie.
That's going to completely turn the industry on its head, the biggest industry in the world. So we thought, like, we have an idea how to do this in a different way, where autonomous driving itself will be a given, like all cars will have the capability.
Pomyśleliśmy więc, że mamy pomysł, jak zrobić to w inny sposób, w którym autonomiczna jazda będzie czymś oczywistym. Tak, jakby wszystkie samochody miały taką możliwość.
It's About that so much. That's just an enabler.
Bo nie chodzi o samego elektryka, to narzędzie wspomagające.
So we wanted to focus on user experience, which means it has to be super safe, super comfortable, convenient, clean.
Chcieliśmy skupić się na doświadczeniu użytkownika. Musi być super bezpiecznie, wygodnie, czysto.
It has to feel like your space, like you are in your living room.
To musi być twoja przestrzeń, jakbyś był w swoim salonie.
And that's what this whole concept is about.
I o to chodzi w tej koncepcji. Mamy inny kąt widzenia.
We thought we have a different angle.
Ludzie tak naprawdę nie dbają o to, jaki jest samochód, inaczej Toyota by nie sprzedawało tylu aut.
Like most people don't really care about the car. It's a Toyota anything, otherwise Toyota wouldn't sell many cars.
<laughs> They do have GR.
<laughs> And also for people like us, you don't enjoy driving everywhere all the time.
Mają GR. No także dla ludzi jak my, nie lubimy jeździć wszędzie i przez cały czas, więc nadal możesz mieć swoją Miatkę na weekend, sam raz na wycieczkę poza miasto.
So you can still have your Miata for a weekend and drive up the hill. Driving to London or another congested city, you will see the experience in the Verne.
No ale na przykład w mieście, w którym jesteś, stoisz w korku i czujesz, że w ogóle nie sprawia ci to przyjemności, to po co masz to robić, kiedy mógłbyś zająć się czymś innym?
It's like the best place where you can be. Like, why would you choose to be miserable in a car and just, not be able to do anything else with your time but focus on the passenger in front of
Myślę, że to naprawdę dobra okazja, aby zobaczyć samochód, o którym wspomniałeś.
I think this is a really good opportunity now to actually go and see the car, which he has just mentioned is called the Verne.
Nazywa się Verne.
Let's have a look at it then, Matty.
Rzućmy okiem.
That is quite different to what I was expecting.
To coś innego niż się spodziewałem.
you? Yeah, we didn't want to make it intimidating.
No nie chcieliśmy nikogo onieśmielać.
The whole purpose is to make it the best user experience inside.
Cały cel polega na tym, żeby zapewnić jak najlepsze wrażenia użytkownika wewnątrz. Z zewnątrz chcemy wtopić się w miasto.
From the outside, we just wanted to blend in the city. So what you can notice is there's a bunch of sensors without a big box on the roof.
To, co możesz zauważyć, to kilka czujników, bez dużego pudełka na dachu.
In a relatively small car, you should have a better experience than if you had your own personal driver in a Rolls-Royce.
W stosunkowo małym samochodzie powinieneś mieć lepsze wrażenia, niż gdybyś miał swojego osobistego kierowcę w Rolls-Royce.
So you are basically sitting where you would have the rear seats, and everything in the front is just a lot of space for you.
Siedzisz tam, gdzie byłyby tylne siedzenia, wszystko z przodu to po prostu dużo miejsca dla ciebie. Wiesz co, nie sądziłem, że będzie tak duży, ale jestem bardzo zainteresowany tą koncepcją wnętrza.
So do you know what? I didn't think it would actually be as large as this, but I'm very, very interested by that concept about the inside, because once again, that wasn't what I was expecting either.
Bo nie tego się spodziewałem.
Anyway, let's find out some more about the car from the guy that designed it.
Dowiedzmy się więcej o samochodzie od faceta, który go zaprojektował.
I'm here with Adriano.
Jest tu Adriano, główny projektant.
He's the Chief Design Officer.
Chciałbym zajrzeć do środka, bo myślę, że to będzie najbardziej interesująca część.
I'd like to have a look inside because that I think is going to be the most interesting part.
Jak się tam dostanę?
How do you get in?
The experience itself starts with the app.
Samo doświadczenie zaczyna się od aplikacji. Masz ją?
So do you have the app?
No.
Did you install it on your cell phone?
No.
Then you'll just have to press that button.
No to musisz nacisnąć przycisk.
Opens like a charm.
And it opens really wide, so shall we climb aboard?
Otwiera się naprawdę szeroko. Powinniśmy teraz wejść?
Oh, now I came here to this campus today in Mercedes E-Class.
Przyjechałem dziś do tego kampusu Mercedesem klasą S.
I've got to say there is definitely more room and more comfort for me sitting in this than in the back of that E-Class.
Muszę powiedzieć, że jest tu zdecydowanie więcej miejsca i więcej komfortu niż z tyłu klasy E. To więcej miejsca niż w klasie S, niż w Maybachu, niż w Rolls-Royce.
This is more room than a S-Class, than a Maybach, than a Rolls-Royce. This is the best of the best.
Jest najlepszy z najlepszych.
Our goal was we have like a room on wheels.
Naszym celem było stworzenie pokoju na kółkach. Masz się czuć jak w salonie.
This is your living room space. You want lots of legroom and you want a giant screen in front of you.
Chcesz mieć dużo miejsca na nogi i gigantyczny ekran przed sobą.
Mm-hmm.
You don't need to drive, so you can enjoy just your ride.
Nie musisz prowadzić, więc możesz cieszyć się jazdą.
I think the only thing maybe is the screen potentially blocks me forward visibility.
Jedyny problem to może to, że ekran potencjalnie blokuje widoczność. Jedną z rzeczy, które robię, gdy jestem w taksówce, jest wyjęcie zagłówka pasażera.
One of the things I do when I'm in a taxi, I will take out the passenger <laughs> headrest. I really annoy the taxi drivers, just so I can see forward, because I like to see my surroundings.
Naprawdę irytuję taksówkarzy, tylko po to, żebym mógł widzieć, co jest przede mną, bo lubię widzieć otoczenie.
You can consume whatever you want on there.
Ale za to tu możesz obejrzeć, co chcesz, posłuchać muzyki albo po prostu obserwować, co dzieje się w czasie jazdy.
You can watch a nice movie, you can listen to music, or you can just observe whatever happens during your ride.
I like to go a little bit flatter.
Chciałbym jechać trochę bardziej płasko, ale najpierw musimy zacząć bezpiecznie jazdę.
If you want to go flat, we need to start the ride. Safety first, we close the doors, we buckle in, and then we go.
Zamykamy drzwi, zapinamy pasy i jedziemy.
Okay, let's do that.
Okej, robimy to.
The first thing you notice is in the center of the screen, there is the right information.
Pierwszą rzeczą, którą zauważysz, jest to, że na środku ekranu są informacje.
You can see whatever happens around the car in your environment.
Możesz zobaczyć wszystko, co dzieje się wokół twojego auta.
It's a bit like on a Tesla where you can see it like picking up other cars, cones, people, motorcyclists, all that kind of thing.
To jak w Tesli, gdzie widać, jak omija samochody, pachołki, ludzi itd.
It's
Exactly like that.
Dokładnie.
like that, but in much higher def and a bit more detailed.
Tak to wygląda, ale w wyższej rozdzielczości i bardziej szczegółowo.
Because it is. And then here, all your things from your cell phone, so you don't need to get it out all the time just to see what the time is and also where you're currently at and how much your estimated time to arrival is.
A potem tutaj wszystkie rzeczy z telefonu, więc nie musisz go cały czas wyciągać, aby zobaczyć, która jest godzina, gdzie jesteś i ile wynosi szacowany czas do przyjazdu.
And also here, you just then press your favorite apps and you go and enjoy whatever experience you choose.
A także tutaj możesz po prostu nacisnąć na swoje ulubione aplikacje i cieszyć się dowolną.
I'm more of a PlayStation.
Jestem fanem PlayStation, a nie Xboxa.
I'm sorry if you are.
Przykro mi, jeżeli tak jest. Będziesz musiał poczekać trochę dłużej, ale włączymy to też.
You will have to wait a little bit longer for us to enable that as well.
So I want to relax a little bit more.
Chcę się trochę bardziej zrelaksować.
I've got all this space on my feet.
Miejsce na nogi już mam.
I want to use it.
Chcę je wykorzystać.
You want to move your seat?
Yeah, do it.
Let's just go.
Ooh, hello.
So the seat will have 5 predefined positions.
Fotel ma 5 predefiniowanych pozycji.
Of course, you can adjust it however you want.
Możesz je dostosować w dowolny sposób.
You will now go into the maximum position.
Przejdziesz teraz do pozycji maksymalnej.
We call it
So this is the maximum reclined position.
To maksymalnie odchylona pozycja. Nazywamy ją zerową grawitacją.
zero gravity. This is the maximum position you can also take when the car needs to brake quickly so that the seat belt is holding you.
To maksymalna pozycja, którą możesz przyjąć, gdy samochód musi szybko zahamować, aby pasy bezpieczeństwa dobrze cię trzymały.
Right, because if I went flat, like in business class on an airplane, which I might think I want to do, my seatbelt won't operate.
Gdybym położył się płasko jak w biznes klasie w samolocie, to miałbym problem, tak?
So in an accident, I'm going to get shooting forwards.
Wystrzeliłbym do przodu.
You will just slip under, yeah.
Submarine. So I was wondering what this ridge was for down here, but it's clearly where your feet go once you recline.
Zastanawiałem się więc, do czego służy ten grzbiet na dole, ale najwyraźniej to miejsce, do którego trafiają stopy po odchyleniu.
This is, yes, of course, where your feet go, but this is for carry-on luggage.
Tak, ale to też miejsce na bagaż podręczny.
This is a completely newly found space because there is no dashboard.
Nowa przestrzeń, bo nie ma deski rozdzielczej, więc cała ta przestrzeń jest wykorzystana.
So all this space can be now used.
So can I open the door again, or will you have to put the seat back up in the position?
Mogę ponownie otworzyć drzwi, czy będziesz musiał ustawić siedzenie z powrotem?
We have to put the seat back up to normal position.
Musimy ustawić siedzenie.
We have to arrive, of course, as well, and then we
Musimy też dotrzeć.
Open the door.
Potem możemy otworzyć
can open the doors and get out.
So I was wondering with this, can you dim glass if I want to have a sleep on my way to work?
drzwi i wysiąść. A czy mogę przyciemnić szybę, jeżeli chciałbym się przespać?
You can definitely do that.
Oczywiście.
So you see, like, we have this beautiful halo window above our heads, but at the same time, when it's a sunny day, you your head.
Widzisz więc, że mamy to piękne okno w kształcie aureoli. Ale w tym samym czasie, gdy jest słoneczny dzień, możesz to zmienić.
So yes, you press the button and it goes dark.
Naciskasz przycisk i robi się ciemno.
But can we do it on this car?
Ale możemy to zrobić tu?
This is a first show car, this is flexi, this is not real glass, so the real thing will happen.
To pokazowy samochód. To plexi, to nie szkło.
I understand the luggage area there.
Więc nie, ale w prawdziwym aucie tak będzie.
What is this beam for? Is that structural?
Do czego służy ta belka?
It almost reminds me of the altar when we used to go to church.
Przypomina mi ołtarz, kiedy chodziłem do kościoła.
I feel like I want to kneel there and get a blessing.
This is, yes, structural, but also it helps you get out of the seat or move across.
Czuję, że chcę tam uklęknąć. To element konstrukcyjny, ale także pomaga ci wstać z siedzenia lub przejść na drugą stronę.
You know, the brave ones can put their legs up there and enjoy themselves.
Okay.
We worked quite a lot on this cup holder experience, and this slides in smoothly.
Odważni mogą tu położyć nogi. Pracowaliśmy nad tym uchwytem na kubek też. Gładko się wsuwa.
And
I ma piankę zapamiętującą kształt.
Yeah, because it's got memory foam. That's a new concept and seems like a very good
yeah. That's a completely new concept.
Wydaje mi się to dobrym pomysłem.
idea that it is more accommodating for lots of different sizes of
Bardziej odpowiedni dla wielu różnych rozmiarów
Yes.
cup.
kubków.
There's certain ones when they're rubby, get kind of grips and it lets it go and you spill coffee
Niektóre z nich, gdy są gumowe, mają tego rodzaju uchwyty, a następnie
Yes.
all over you.
puszczają i rozlewasz kawę.
What you can see in here is that there is no hidden compartment.
Możesz zobaczyć tu, że nie ma ukrytych schowków.
When you get in the car, when you get out of the car, that you don't forget stuff.
Kiedy wsiadasz do samochodu i kiedy wysiadasz z samochodu, niczego nie zapomnisz.
That's a brilliant idea because there's no door bins, because that's the kind of place where you'll leave stuff, and this
I super, nie ma tych pojemników na drzwiach, bo to rodzaj miejsca, w którym zostawiasz rzeczy i gubisz.
This is fixed.
doesn't lift up, so it's fixed.
This is...
So it's all fixed, so have your stuff on you, because I'm someone that's travelled on planes a lot, and the amount of times I've left things in the pocket on a plane, including a hard drive, which is a very important secret footage.
A to się nie podnosi, wszystko jest nieruchome. Masz swoje rzeczy przy sobie. A ja często latam. Ile razy zostawiłem rzeczy w samolocie? Kiedyś zostawiłem też dysk z bardzo ważnymi tajnymi nagraniami, nie wiem gdzie jest.
So you're always thinking about the fact this car is going to be used by multiple different users.
Więc pomyśleliście, że ten samochód będzie używany przez wielu różnych użytkowników.
You'll be able to configure all the Verne's interior
Będziesz mógł skonfigurować całe oświetlenie wnętrza za pomocą apki, zanim samochód dotrze na miejsce.
You can also set the temperature to be exactly what you want, and you can also choose from different smells that can be piped into the car's cabin.
Możesz też ustawić temperaturę, jaką chcesz, a także wybrać różne zapachy. Możemy więc ponownie spojrzeć na zewnątrz, aby zobaczyć, jak to faktycznie działa.
So we go and have a look at the outside again to see how this thing actually Operates and
Yes, please.
Jasne.
is able to drive around without crashing into other cars.
Sprawdźmy, czy to może jeździć bez zderzania się z innymi autami.
But before we continue on the self-driving tech, I want to know about performance, because there's no point building an autonomous car if it can only make a few miles on charge.
Ale zanim przejdziemy do technologii, chcę wiedzieć o osiągach tego samochodu. Bo nie ma sensu budować autonomicznego samochodu, jeżeli może on przejechać kilka kilometrów.
Okay, so what battery is in it?
Jakie są baterie?
It's a 60 kilowatt hour battery inside there, enough range for the whole day to be operated.
60 kWh. Wystarczający zasięg na cały dzień w mieście. Bo na długie dystanse tym nie pojedziesz.
Obviously, you wouldn't go a long distance up the motorways.
So this is currently just for the urban areas.
No, to jest tylko do obszarów miejskich, to nie jest pojazd międzymiastowy.
This is not intercity. But later we will maybe offer that as well.
Ale może kiedyś.
And what kind of performance does it have?
Jakie ma osiągi? Napęd na przednie koła około 200 koni.
It's front wheel drive and it has approximately 200 horsepower.
Ale nie chodzi o osiągi.
But it's not about the performance of this car.
Chodzi bardziej o niezawodność i łatwość serwisowania.
It's more about the reliability and the serviceability.
Waga?
And what is the weight of it?
2,1 tony.
2.1 tons.
To będzie konkurować z Uberem.
Obviously, this is going to compete with like Uber. Have you got a special Uber driver setting where it's constantly on and off the throttle so you feel a bit sick?
Czy jest specjalna opcja Ubera, w którym cały czas wciska gaz i hamuje, żebyś poczuł się chory? No właśnie tego nie zrobiliśmy.
Now we skipped that one.
Ah, I'm just being stupid.
A, dobrze.
Let's actually talk about something serious, such as how it works.
Jestem głupi. Porozmawiajmy o czymś poważnym. Jak to działa?
So obviously this is one of the sensors here.
Oczywiście to jeden z czujników. To lidar krótkiego zasięgu.
So it's a short range LiDAR and we have 6 of those around the one on each side, two on the front,
Mamy ich 6. Po jednym z każdej strony, dwa z przodu.
It's on the front. Oh, before we
Zanim tam przejdziemy,
and of course, yes,
go there, I noticed we've got cameras there.
zauważyłem, że mamy tu kamery.
with nozzles. So there is a special cleaning solution here that we have, which spritz water, and we have air.
Tak, to jest roztwór czyszczący. Ale kamera wykrywa też przeszkody wokół samochodu.
That's also used again for figuring out the obstacles around the car, is that correct?
Tak, oczywiście.
Yes, of course. That's why it needs to stay clean as well.
So in terms of the actual design, what kind of look were you trying to create?
Dlatego musi zostać czyste. Jeżeli chodzi o rzeczywisty projekt, jaki rodzaj wyglądu próbowałeś stworzyć?
It looks like a car, it looks like a hatchback, but obviously like this part of it looks different, and like with the two-tone.
Wygląda jak samochód, jak hatchback, ale trochę inaczej. Musi wtopić się w miasto.
It needs to blend into the city.
Musi również wyróżniać się w pewien sposób i być ponadczasowy.
It also needs to stand out in a certain way and be timeless. You will not buy this car.
Ty nie kupisz tego samochodu, ale ten samochód będzie w twoim mieście przez długi czas.
This car will be in your city for a very long time. We imagine this always to be like a spaceship landed on a 70s sports car.
Wyobrażamy to sobie tak, jakby statek kosmiczny wylądował na sportowym samochodzie z lat 70.
Don't you think people just for fun are going to have sex in that car?
Myślisz, że ludzie będą uprawiać w nim seks?
Night out, no one here, no driver to keep the eye on them.
Noc poza domem, nie ma kierowcy. Myślę, że sam powinienem spróbować.
I think I should try it as well then.
It sounds like a jokey question, but it is something that you're going to have to think about.
Brzmi jak żartobliwe pytanie, ale musisz o tym pomyśleć. Ludzie są ludźmi.
The humans are humans. Yes.
Mogą robić rzeczy, których nie chcesz, by robili w takim pojeździe, gdy nikt ich nie pilnuje.
They may do things that you might not want them to in a vehicle like this when it hasn't actually got someone looking over them.
W samochodzie są kamery,
There is cameras in the car that take a picture
Yeah.
które robią zdjęcia przed jazdą i po jeździe, więc jeżeli zrobisz bałagan, będziemy wiedzieć.
before the ride and after the ride. So if you make a mess, we will know. And you can only enter the car with your profile.
I możesz wejść do samochodu tylko ze swoim profilem.
And you can only download the app and make a profile if you put your details in there and your credit card.
I możesz pobrać aplikację i utworzyć profil tylko wtedy, gdy podasz nam swoje dane i kartę. No dobra.
Yeah, okay.
Ludzie i tak będą uprawiać seks.
People are sex.
No dobra.
Okay, so even if you will people do it, most people well, hopefully not.
Większość ludzi tego nie zrobi. Miejmy nadzieję, że nie. Ale czy inni ludzie będą mogli zabrać swoje psy na przejażdżkę tym samochodem?
But will other people be able to take actual pet dogs for a ride in So let's have a look at the amount of space you've got in there.
Spójrzmy na ilość miejsca, jaką masz w środku. To całkiem przyzwoity bagażnik.
It's quite a decent sized boot, that is.
To ponad 600 litrów przestrzeni bagażowej.
So this is over 600 liters of boot space, and you can put in there at least two big cases.
Możesz tam umieścić co najmniej dwie duże walizki.
And pets, some people might want to take the dog with them.
I zwierzęta. Niektórzy ludzie mogliby chcieć je wziąć.
Do you put the dog in here or what?
Yes. Depends on the size.
To zależy od wielkości. Mniejsze psy możesz umieścić z przodu, większe
Smaller dogs you can put in the front, bigger items you can put in here.
What about then?
tutaj.
I've got a 3-year-old, I need to stick a baby seat in it.
A co potem? Mam trzylatka. W fotelach masz Isofix.
The seats are ready-made for Isofix. You go in the app, you click that you want to change the baby seat, and it comes with
Wchodzisz do aplikacji, klikasz, że chcesz zainstalować fotelik dziecięcy i nie ma problemu.
Why don't you create an extra seat or two so the family can use it?
Dlaczego nie stworzyć dodatkowego fotelika, aby rodzina mogła z tego korzystać?
It's for two people because 9 out of 10 rides is maximum two people.
To dwuosobówka, bo 9 na 10 przejazdów to dwie osoby.
And if you're a bigger family or more people, you can just order two.
A jeżeli masz większą rodzinę lub więcej, po prostu zamów dwa.
This is exactly what people do with minicabs.
Dokładnie tak ludzie robią z Uberami. Nie wracasz do domu z pubu z kumplami na pieszo tylko dlatego, że nie wszyscy zmieścili się w jednym aucie.
You don't walk home from the pub with your mates just because you don't all fit in one car.
Po prostu zamawiasz drugi.
You just order another one. And this new car should be a lot more comfortable than your average T.
A ten nowy samochód powinien być o wiele wygodniejszy niż twoja przeciętna taksówka.
I'll let Adriano explain why.
Po drugie, pozwolę Adriano wyjaśnić czemu.
We have triple isolation.
Mamy potrójną izolację. Najpierw jest guma.
So first is the rubber, Then, of course, there's the suspension, which is not air suspension, it's just a regular suspension because this car will drive a lot of miles and complex systems break easily.
Oczywiście zawieszenie, które nie jest zawieszeniem pneumatycznym, jest zwykłe, bo ten samochód przejedzie wiele kilometrów, a złożone systemy łatwo się psują.
And then <laughs> we have a leather frame, the cabin on top.
Mamy ramę skórzaną, kabinę na górze, więc ma tuleje, które usuwają ostatnie wibracje z systemu.
So it has bushings that take out the last vibrations out of the system.
I mean, what kind of miles do you think these things are going to be doing over a year?
Jak myślisz, ile kilometrów przejedzie ten samochód w ciągu roku?
100,000 kilometers per year, yeah.
100 tysięcy?
Really? And obviously that's in town as well, so it's short journeys over shitty roads.
Serio? W mieście. Są to więc krótkie podróże po dziurawych drogach.
It needs to be super reliable because if you take them off the road, you're going to lose money.
Muszą być niezawodne, bo jeżeli zabierzesz je z drogi, wygenerują stratę.
But making sure this car is reliable should be a walk in the park compared to getting all the autonomous driving technology to work correctly.
Ale upewnienie się, że ten samochód jest niezawodny, powinno być spacerkiem po parku w porównaniu z prawdziwym działaniem całej technologii autonomicznej jazdy.
Even Tesla is struggling to get it right, and that's one of the biggest car makers on the planet.
Nawet Tesla jeszcze tego nie zrobiła idealnie, a to jeden z największych producentów na świecie, jak więc Verne zamierza działać inaczej.
So how is Verne going to do things differently? Well, here's their CEO, Marco, to explain how.
Oto ich dyrektor generalny Marko, który wszystko wyjaśnia.
I've seen the car.
Widziałem samochód, widziałem, jak można go używać z punktu widzenia użytkownika, ale jedną rzeczą, której brakuje, jest cała autonomiczna jazda.
I've seen how it can be used from the user experience, but one thing that's missing is like the whole autonomous driving thing. That is complex.
Jest skomplikowana.
To make a car drive itself through a congested city without crashing into people.
Aby samochód sam przejechał przez zatłoczone miasto bez zderzania się z ludźmi, jak to osiągnąć?
How are you achieving that?
So we partnered up with a company we think is the best in the field, Mobileye.
Nawiązaliśmy współpracę z firmą, którą uważamy za najlepszą w tej dziedzinie, Mobileye.
They have a very interesting system which is fully redundant.
Mają zestaw kamer, które mogą sterować samodzielnie, a także zestaw lidarów i radarów, które też mogą to robić samodzielnie.
So they have a set of cameras that can drive on their own. They have a set of LiDARs and radars that can also drive on their own.
Robią to w zasadzie jeden po drugim, więc to bardzo bezpieczne, bo jeden działa na drugi.
They do it basically on top of each other, so it's much safer.
Te systemy znają na przykład prędkość, z jaką jedzie przeciętny kierowca w porównaniu z prędkością dozwoloną.
It means that you have to do much less testing because they can actually see the speed, for instance, at which the average driver is driving versus the legal speed.
Będziesz więc jeździł zgodnie z przepisami. Ale możesz też jechać z prędkością, z jaką jedzie przeciętny kierowca.
So you're gonna drive the legal limit, but you can also drive the speed that the average driver is driving.
Tesla nie używa lidarów w swoich samochodach. Zamiast tego polega na kamerach w swojej technologii autonomicznej jazdy.
Tesla doesn't use LiDAR in its cars. It relies on cameras for its full self-driving technology instead.
Szczerze mówiąc, nikt nie wie, czy to jest najlepsze rozwiązanie, ale jest jeszcze jeden ważny powód, dla którego właściciele Verne zdecydowali się skorzystać z tej technologii.
To be fair, the jury's still out on whether this is the best solution. But there's another big reason why the owners of Verne decided to use Mobileye technology.
Technologii Mobileye. Jest ona już używana w dziesiątkach milionów samochodów, od BMW po Nissana.
It's already being used in tens of millions of cars, from BMWs to Nissan, though a less advanced version at least.
Przynajmniej w mniej zaawansowanej wersji, a dane z tych systemów pomogło im stworzyć niezwykle szczegółowe mapy ulic na całym świecie.
And the data from these systems has helped them build extremely detailed maps of streets all over the world.
Tak więc wiele ciężkiej pracy zostało już wykonane.
So lots of the hard work has already been done.
Poza tym budujemy samochód tak, aby był bezpieczny, bo będziesz działał w mieszanym środowisku, więc wokół ciebie będą ludzie.
On top of that, we're also building the car to be safe because you will be operating in a mixed environment. So there will be humans around you that will make mistakes.
Będą popełniać błędy.
So even if the car is driving perfectly, somebody will crash into you.
Więc nawet jeżeli samochód jedzie idealnie, ktoś w ciebie uderzy.
And what we see is that more severe impact is actually from the rear.
Widzimy, że najpoważniejsze uderzenia mają miejsce z tyłu i nie możesz tego uniknąć.
This is the one that you cannot avoid.
Opracowujemy więc samochód tak, by był bardzo bezpieczny.
So we're actually developing the car to be super safe also from that perspective, using all of the data that we currently have to make like a cocoon around you.
Również z tej perspektywy wykorzystując wszystkie dane, które obecnie posiadamy, aby stworzyć wokół ciebie kokon. Ile samochodów trzeba zbudować, jeżeli chce się konkurować z usługami jak Uber?
So how many cars does Verne need to build to compete with services like Uber? It might not be as many as you think.
To może nie być tak wiele, jak myślisz. Verne nie próbuje całkowicie zastąpić transportu publicznego, zamiast tego będzie działał obok autobusów, pociągów i tramwajów.
Verne isn't trying to completely replace public transport. Instead, it'll work alongside buses, trains and trams in cities. And by predicting patterns in customer behaviour, the cars will spend less time waiting and more time driving, meaning fewer cars.
Przewidując wzorce zachowań klientów, samochody będą spędzać mniej czasu na czekaniu, a więcej na jeździe. Więc potrzebujesz mniej aut. Mogą również przewidywać, gdzie będą potrzebne, dzięki czemu mogą być gotowe do odebrania cię sprzed klubu nocnego o godzinie zamknięcia.
They can also predict where they'll be needed, so they can be ready to pick you up outside a nightclub when it closes. And they can spread themselves evenly around the city, so there'll always be a car close by.
I mogą równomiernie rozmieszczać się po mieście, więc zawsze będzie blisko.
Just like with Uber, you'll order a car using an app on your phone.
Podobnie jak w Uberze zamówisz samochód za pomocą apki.
You put in the address that you want to drive to, and it'll show you the quickest route and the closest to your location.
Podajesz adres, a aplikacja pokaże Ci najszybszą trasę i najbliższe Verne do Twojej lokalizacji. Możesz wybrać miejsce wsiadania i zostawić feedback po skończonej jeździe.
You can change the collection point and leave feedback after your ride.
Po uruchomieniu Verne w Zagrzebiu Marko szacuje, że będziesz musiał czekać na podwózkę od 5 do 7 minut, czyli mniej więcej tyle co na Ubera.
Once Verne is up and running in Zagreb, Marko reckons you'll only need to wait between 5 and 7 minutes for a lift, which is about the same time as you have to wait for an Uber?
Weźmy Zagrzeb jako przykład, bo mamy tam mnóstwo danych na temat symulacji.
Let's take Zagreb as an example because we have a lot of data on simulations. You can have 500 cars in Zagreb, which is a 1 million city.
Możemy mieć 500 samochodów w Zagrzebiu, które jest milionowym miastem, i mając 500 aut możesz przejąć 30% całego rynku taksówek tam.
And you can take 30% of all of the taxi market with 500 cars only, because you can do it much more efficiently.
Bo możesz to robić wydajniej.
So these cars are running basically 23.5 hours in a day.
Te samochody jeżdżą w zasadzie 23,5 godziny dziennie. Przez pół godziny są czyszczone, ładowane i konserwowane, ale przez całą resztę czasu jeżdżą.
So there's half an hour that is being cleaned and charged and maintained, but the rest of the time it's running.
W rzeczywistości staramy się, aby koszt za kilometr był jak najniższy, abyśmy mogli mieć bardzo konkurencyjną usługę z najlepszym doświadczeniem użytkownika.
We're actually trying to make the cost per kilometer as low as possible so we can have a super competitive service with the best user experience.
Zasadniczo mówisz więc, że cenowo zbliżysz się do normalnej taksówki.
So essentially, you say you can be close to the normal taxi on price, that's the objective.
Taki jest cel. Chcielibyśmy być nawet tańsi,
We should actually go lower than the normal taxi.
With better luxury and not
z lepszym luksusem i absolutnie to jest naszym celem.
Absolutely, that's the goal.
having
I nie ma taksówkarza, który cię
That's the goal.
a taxi driver listen to your conversation.
podsłuchuje. Myślę, że prywatność będzie jedną z kluczowych cech.
I think privacy is going to be one of the key features of a robotaxi. Part of the job of the driver is to make sure that you're safely buckled in, that you don't leave your stuff, that you keep the car clean and so on.
Częścią pracy kierowcy jest upewnienie się, że jesteś bezpiecznie zapięty, że nie zostawiasz swoich rzeczy, że utrzymujesz samochód w czystości itd. I to zastępujemy automatyzacją.
And this is what we're replacing with automation. We actually have a smell detection in the car.
Mamy wykrywanie zapachów w samochodzie, więc jeżeli samochód nie pachnie dobrze, nie przyjedzie po ciebie.
So if the car is not smelling well, it's not going to come and pick you up. It's going for cleaning. So
Jedzie do czyszczenia.
You won't even give me a ride then.
Więc nawet mnie nie podwiezie.
no, if somebody ate like what we say here in Croatia, ćevapi with onions,
No nie, bo gdyby ktoś jadł w tym coś bardzo śmierdzącego,
Baked beans in the UK.
like which is yeah, it's not a good smell.
to potem samochód idzie do czyszczenia, bo on to wyczuwa.
The car is going for cleaning after that.
And how does that work? So this is an
Jak to działa?
So
To jest ilustracja.
illustration.
To jest trzecia część całego ekosystemu.
this is the third part of the whole ecosystem. You think of it as a mini factory. So the car comes in here at least once a day, it gets inspected, it goes for maintenance if it's necessary, it goes for cleaning, and it goes for charging.
Myślisz o tym jako minifabryce. Samochód przyjeżdża tu przynajmniej raz dziennie, jest sprawdzany, przechodzi konserwację, jeżeli to konieczne, czyszczony jest, ładowany, a wszystko to w ciągu pół godziny.
All of that within half an hour.
Przez resztę czasu samochód może zabierać ludzi i wozić ich po okolicy.
So the rest of the time, the car can be picking up people and driving them around.
Może być używany, może zarabiać pieniądze.
It can be used, it can make money.
These Verne motherships are modular.
Statki matki Verne są modułowe i mogą być budowane na różne sposoby w zależności od tego, gdzie Verne chce je zbudować.
They can be constructed in different ways depending on where Verne wants to build them. This one has an open plan design to suit a city like Zagreb, and this one has more shaded areas to cope with extreme heat, so it's perfect for cities in the Middle East.
Ten ma otwartą konstrukcję, aby pasował do miasta jak Zagrzeb, a ten jest zacieniony, aby poradzić sobie z ekstremalnymi upałami. Więc idealny dla Bliskiego Wschodu.
They've also developed a high-rise version to cities like Tokyo.
Firma opracowała też wersję z wysokimi budynkami, jak w Tokio, a każda taka miejscówka może naładować i wyczyścić około 500 samochodów.
Each mothership can maintain and charge and clean about 500 Verne cars. When are people in Croatia going to be able to Zagreb going to be able to hail
Kiedy to będzie w Chorwacji, w Zagrzebiu?
So we're aiming to launch the first service by 2026, and then next year after that, we're
Naszym celem jest uruchomienie pierwszej usługi do 2026.
2 years, less than 2 years.
in 2 years.
A potem chcemy wejść do Wielkiej Brytanii w 2027-2008.
Yeah, in 2 years. We want to go to UK next. So we would aim to go into the UK 27, maybe 28, depends on the other cities that we go on.
To zależy też od innych miast. Które miasta bierzecie pod uwagę?
So what kind of city would you be looking at? London? Isn't that a bit mental?
Czy to nie trochę za dużo?
We'd probably do a smaller city first, something like Coventry or Birmingham or Manchester.
Prawdopodobnie najpierw mniejsze miasto, jak Coventry, Birmingham, Manchester. To są miasta, z którymi rozmawiamy.
These are the cities that we're currently talking to. We have 11 cities that have signed on from the UK, from Germany, and also from the Middle East.
Zgłosiło się do nas 11 miast z Wielkiej Brytanii, Niemiec i Bliskiego Wschodu. Miasta te powiedziały, że chcemy waszej usługi tutaj, chcemy z wami współpracować i będziemy to robili jako partnerzy.
So these cities actually said, like, we want your service here, we want to work with you, and we're working with them as partners.
To ambitny projekt i zadam ci teraz pytanie, jak myślisz, będziesz w stanie konkurować z Teslą z ich robotaxi, które naszym zdaniem będzie oparte na ich mniejszym samochodzie niż model drugi?
Well, it's a very ambitious project. I'm going to put the question to you guys in terms of how do you think you're going to be able to compete with the likes of Tesla, their robotaxi, which we think is going to be based on their smaller car, their Model 2?
Yeah. One thing is like really the focus on customer experience across all of the touch points.
Jedną z rzeczy jest skupienie się na doświadczeniu klienta we wszystkich aspektach.
This is something that we're really nailing down.
Bardzo nam na tym zależy.
And the second thing is like, when you think about cost, the car cost is actually less than 1/3 of the overall cost per kilometer.
A poza tym, kiedy myślisz o kosztach, to tak naprawdę sam samochód kosztuje cię 1/3 całkowitego kosztu na kilometr.
Takie rzeczy jak czyszczenie, ładowanie, konserwacja, ubezpieczenie to jest to, co pochłania pieniądze.
These things like cleaning, charging, maintenance, insurance, this is what takes the majority of the cost.
Jeżeli więc zrobisz to wydajnie, możesz mieć konkurencyjną usługę.
So if you can do that efficiently, you can still have a competitive service, even if you don't have the volumes that Tesla will have at the start.
Nawet jeżeli na początku nie będziemy mieć takich wolumenów jak Tesla. Oczywiście współpracujesz z producentami, wpłynie to na ich działalność.
Obviously, you work with OEMs, it's going to affect their businesses.
Tak, niektóre marki faktycznie chcą się przyłączyć.
Yeah, some of the OEMs actually want to join in. So we have Kia as a shareholder, for instance, and some will have probably some options on this in the future.
Na przykład Kia jest naszym udziałowcem. A niektórzy z nich prawdopodobnie będą mieli pewne opcje w tym zakresie w przyszłości.
It's to be seen, yeah.
To się jeszcze okaże.
Well, it is to be seen.
To się okaże.
It's going to be interesting to see exactly how this plays out, whether you can get the viable Verne car out there being used commercially by people before the likes of Tesla, Nvidia, other companies like that.
Ciekawie będzie zobaczyć, jak to się potoczy. No jestem ciekaw, czy Verne będzie szybciej niż Tesla, Nvidia i tak dalej. To bardzo interesujące.
Very, very interesting.
Wiesz, szanse są niskie, ale szanse na wszystko, co zrobiliśmy, były niskie albo zerowe.
I mean, the chances are low, but the chances of everything that we've done were low or zero. <laughs> So like we're used to it, yeah.
Więc jesteśmy przyzwyczajeni. Kto wie.
Who knows?
Yeah.
Mam nadzieję, że film Ci się podobał. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, kliknij któryś z tych okienek albo wciśnij to kółeczko, tam są wszystkie nasze filmy w języku polskim. Dzięki.